Hej słodziaki, a dzisiaj kolejny kalendarz adwentowy, ale najpierw muszę się do niego dobrze przygotować. Okej, przygotowana już jestem, w takim razie przejdźmy.
Stop! Gdzie masz czerwony nos?
Nie jestem Rudolfem. A no tak. No nieważne, w każdym razie przejdźmy do naszego kalendarza adwentowego z Many Mornings. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam tą nazwę. Jest to kalendarz adwentowy pełen skarpetek! Skarpetek uroczych i to nie do pary! Para nie do pary!
Mam pytanie, czy będziemy robić kukiełkowe przedstawienie, znaczy skarpetkowe przedstawienie?
Zastanowię się. Ale najpierw jakiś zabłąkany słodziak jeszcze mnie nie subskrybuje, niech koniecznie nadrobi, ponieważ z kitkiem na 400 tysięcy subskrypcji planujemy otworzyć własny sklep. Przypominam również o łapkach w górę, ponieważ jeśli chcecie kolejny kalendarz adwentowy, koniecznie zostawiacie 5000 łapek w górę. A jaki kalendarz? Napiszcie mi koniecznie w komentarzu. W kalendarzu tym jest 12 par skarpetek, ponieważ w każdym okienku jest tylko jedna skarpetka i nie będzie miała pary, bo to jest para nie do pary. Jestem mega ciekawa, co takiego tutaj znajdziemy. Kalendarz ten otrzymam od firmy Many Mornings, także za niego serdecznie dziękuję, bo jest to naprawdę, naprawdę miła niespodzianka. Ale co tu dużo mówić? Szybko zobaczmy, co takiego, jakie skarpetki na nas czekają w środku. A moment! Napiszcie mi koniecznie, czy też jesteście wielkimi fanami skarpetek. Ja to bym mogła nosić je cały czas, najgrubsze, największe, najbardziej urocze. Ale dobra, przechodzimy do kalendarza. Nasz boski kalendarz prezentuje się tak, skarpetkowy. Ja kocham skarpetki, dlatego już się nie mogę doczekać, żeby go otworzyć. Serio, cieszę się, że otwieram go teraz w listopadzie, bo na cały grudzień będę miała skarpetki. Bo jest tutaj aż 12 par, czyli będę miała dość sporo.
Są takie same, czy każda będzie inna?
No właśnie, każda inna! Kitek zawsze się ze mnie śmieje, że mam dwie różne, a ja bardzo lubię tak nosić i napiszcie mi koniecznie, czy też tak lubicie, a my przechodzimy do odpakowania. Nasz kalendarz jest otwierany, zobaczcie tylko, dzięki Kitek.
Proszę, dawaj. Dzium.
<gasps> I on ma takie mini prezenciki, tak!
Czekaj. To są pudełeczka? Ja chcę ten.
Nie, Kitek, nie, po kolei!
Ten.
Zostaw, Kitek, patrz kolei!
Dobra, ja sobie tak... Ja chcę... Ała!
Kalendarz prezentuje się naprawdę rewelacyjnie, więc co ja przedłużam? Ogólnie jest wszystko po kolei wypisane, więc nie ma co przedłużać. Zaczynamy od jedyneczki, która jest tutaj. I w jedyneczce mamy Kitek! Zaczynamy od jedyneczki i zobaczmy w ogóle, jak te pudełka się prezentują. Tutaj się chyba je otwiera i w środku. Ciekawe, czy to będą świąteczne skarpetki, czy nie?
Świąteczna.
<gasps> Tak, to jest świąteczna! To jest...
Dziadek do orzechów?
Tak, i podobno w każdym kalendarzu jest inne ułożenie tych skarpetek albo w ogóle inne skarpetki. Tak mi się wydaje. Dobra, tutaj mamy dziadka do orzechów i... O, wielka prezentacja skarpetki. <laughs>
O matko, co ty robisz?
Ja przymierzam. Dwójeczka w takim pięknym, czerwonym prezencie. Zobaczmy, co takiego czeka na nas tutaj. Już będę miała pierwszą parę.
Jasne, rejon.
Wow! Dwójeczka i zobaczmy, co takiego ona skrywa. Czy będziemy mieć do pary jakąś skarpetkę z tym, co mieliśmy w jedynce? Czy to właśnie będzie totalnie... A, totalnie od czapy! Ale mega, wszystkie będą świąteczne. Tutaj mamy znowu dziadka do orzechów. Daj mi, tam do tego. Patrz, to jest nawiązanie do nich, ponieważ i tu, i tu jest dziadek do orzechów, tylko one są troszeczkę inne, żeby to ciekawiej wyglądało, jak będziemy je na sobie nosić. Nie no, ja jestem zachwycona. Mi się bardziej ta podoba, ale komplecie stanowią świetną parę. Uuu, trójeczka. Nasza trójeczka, zobaczmy, co takiego ma dla nas przygotowanego. Czy to jest łuski? Łuski jak u Nie!
Co? Sowa!
To jest sowa, czyli to nie są tylko i wyłącznie świąteczne.
To są pióra, nie łuski.
O matko, jaka mina!
Sowa nie ma łusek.
No dobrze, jaka mina, w ogóle zobacz kitek na nią. I ciekawe, czy w czwórce będzie dla niej para. Jestem strasznie tego ciekawa, więc szybko przechodzimy do czwórki. Cała półeczka za nami. Dajcie znać, jak wykorzystać później ten kalendarz, a my przechodzimy do czwóreczki. Czwóreczka, dajesz, moja droga i... Tak, tak, daj kitek tą wcześniejszą, zobacz. To są pary,
Czyli sówki. Czyli one pasują do siebie. Normalnie jest 12 par.
Czyli to będzie po kolei. Każdy dzień będzie miał po kolei parę do kolejnego. Super sprawa w sumie, jak się odlicza tak do świąt. Ja jestem póki co zachwycona. Piąteczka, jaki to jest piękny prezencik. Zobaczcie, tutaj ma jakieś różne pierniczki. Ej, wyjątkowo mnie użył, no.
Ciastek.
Urzekł mnie wyjątkowo, jest to piąteczka, więc zobaczmy, jaką skarpetkę skrywa piąteczka. To opakowanie właśnie skradło moje serce, więc ja liczę, że w środku będzie <gasps> rybka? Jaki ładny to jest kolor.
Co? Jaka rybka?
Wydra? Rybka, wydra? Co? Ej, tak!
To jest fretka.
Rybki i wydra! A, no tak.
Albo wydra?
To jest fretka czy wydra?
Nie, wydra. To jest wydra. Wydra chyba.
Napiszcie. Jakie różowe muszeleczki i rybki, nie no. Jest bardzo ładne. Tam daradam, szósteczka, proszę Państwa, dzisiaj są Mikołajki, tak więc musi tutaj być coś naprawdę, naprawdę fajnego i mam nadzieję, że świątecznego. No i co, cukrowa laska będzie miała do niej parę?
W sensie cukrowa fretka.
No, cukrowa fretka, tak, to będzie para, bo już widzę po kolorkach.
Czy zauważyłaś? Jedne są większe, drugie są mniejsze. Czyli jak są małe fretki, to potem jest duża fretka.
Tak, popatrz, a tutaj jest jedna i druga, bo to jest mama Fretka i tutaj jest córusia Fretka.
O!
I razem są po prostu przeurocze. Czyli Mikołajki udane. Siódemeczka w moim ulubionym opakowaniu. Już ósemka się wysuwa po kolei, moja droga, teraz siódemeczka. Nie zawiedź mnie, moje pudełeczko, nie zawiedź. Powiedz, że masz coś świątecznego. No to jest zimowe, nie świąteczne, zimowe. To są narty, snowboard chyba tu gdzieś był, tak.
Rękawiczki i czapka.
Tak, napiszcie mi koniecznie, czy umiecie jeździć na snowboardzie albo na nartach.
I okulary.
Napiszcie narty albo snowboard. Ja zawsze chciałam na snowboardzie, ale umiałam tylko na nartach. Dum, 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 ósemeczka. Kolejny dzień naszego kalendarza skarpetkowego.
I...
Tak, to jest para do naszego snowboardu. O, tu są ludzie! Tam był sprzęt, a tu są ludzie. Patrz, i to jest ciemna, i to jest jasna. Aż taki kontrast. Ej, ja na pewno będę takie nosić i tak już nie masz prawa ze mnie się śmiać.
Mam.
Nie. Czeka na nas tutaj dziewiątka i zobaczmy, co takiego skrywa. Mogłabym się upomnieć, że szóstka, ale otwieramy po kolei. O, jakie piękne kolorki. Czy to jest miś? O, pingwin.
Co?
Pingwin.
Pingwinki!
Zając i miś polarny. Ej, no nie.
Czy to oznacza jedno, że w 11, przepraszam, w dziesiątce będą pingwiny wielkie?
O, albo misie. Nie, powiem wam, że ten kolorek jest przepiękny, zakochałam się w tym kolorku. Ale dobra, szybko idziemy do kolejnego numerka. Dziesiątka. I dziesiątka jest te cukrowe laseczki. Ja też je bardzo lubię i szczerze zastanawiam się, co bardziej. Czy pierniczki, czy cukrowe laseczki. Ja chyba bym celowała na cukrowe laseczki. A wy wolicie pierniczki czy cukrowe laseczki? Napiszcie koniecznie. Dobra, laski, dawajcie mi tutaj ładne skarpetki, błagam. Tak!
To jest duży pingwin.
Miałeś rację!
Tak!
Kitek, podglądałeś, przyznaj się.
No nie, no przecież były wcześniej duże, małe, duże, małe, duże, małe.
A tu mały. A popatrz, tu jest mały, patrz na tego.
O!
No. I razem po prostu są przeurocze. Jedenastka. Mnie bardziej kusi dwunastka, ale dobra, przejdźmy do jedenastki, więc na samym początku przejdźmy do jedenastki. Jedenastka!
W 11 będzie... Co to jest? To jest!
Książki?
Co?
No tak, no bo w sumie w święta jak jest zimno, nie wychodzisz na dwór i cały czas czytasz książki.
Jak nie wychodzisz na dwór? A kulik?
No tak, dajcie mi znać, czy lubicie czytać książki, bo ja uwielbiam. Gdybym miała więcej czasu, to bym non stop czytała. 12, czyli połowa naszego kalendarza, czyli będziemy mieć już szóstą parę skarpetek, ale się mega cieszę i znowu 12 jest w moim ulubionym opakowaniu. Na pewno sobie je zostawię i jakoś kreatywnie wykorzystam. Połowa naszego kalendarza.
To będzie duża książka?
Jedna wielka, nie, to będzie biblioteka!
Co?
No, tam były porozrzucane, a tu jest wielka biblioteka, skarpetkowa biblioteka. Tak, książki atakują! A! Zobaczcie, jak pusto. Tu nic już nie ma, bo zostało tylko połowa odliczania do świąt, do Wigilii. Ja strasznie kocham święta, dajcie znać, czy wy też. I mamy tutaj 13. I okaże się pechowa czy szczęśliwa, jak myślicie? Napiszcie teraz w komentarzu, czy 13 będzie szczęśliwa, czy pechowa. Ja mam nadzieję, że szczęśliwa, bo jest w moim ulubionym opakowaniu. To jest szczęśliwa, to na pewno nie będzie pechowa. Tak mi się wydaje.
Co to jest?
Pszczółki? <gasps> Miodek, pszczółki!
Pszczółki?
A, misiu z miodkiem!
Misiu!
Jakie to urocze! I tu są małe pszczółki i tu pewnie jest ul. A nie, to jest głowa misia? Czy to jest ul? Nie, to chyba był ul.
Wiem, ja się nie znam.
Jakie to jest przeurocze, ja się zakochałam.
Czy to oznacza jedno, albo będzie duża pszczółka, albo będzie duży misiu, ewentualnie wielki ul.
Ja sądzę, że będzie misiu. Co? To już 14? Jak to się stało? Jak ten czas szybko leci? No ja nie mogę. Dobra, idziemy do siódmej pary skarpetek. No, gdzie jest nasz misiu? Wielki misiu w ulu. Mamy ul. Mamy ul! Miałeś rację!
A widzisz?
O kurczę, tego się nie spodziewałam. Mamy ul do naszego misiaka. Misiak jest zachwycony, bo może sobie troszeczkę pojeść miodku. Ja kocham miodek, a wy? 15 z naszymi znowu cukrowymi laseczkami utknęła! Nie, dobra, mam. 15, a w niej mamy znowu fajny kolorek, bardzo mi się podoba włóczka, skarpetki, zabawki. To jest taki świąteczny już domek i nawet śnieg pada. O matko, ale mega! Nie, no są boskie!
Tam są koniki.
Ej, i ciekawe, co będzie na kolejnym. Może jakaś taka rodzinka przy kominku?
Renifer!
Kominek! 16. No, dawaj, dawaj, dawaj. Dom? Tak, miałeś rację, dom! Kitek powiedział, że będzie dom i mamy w sumie nie jeden dom. Patrz, ile domów!
Ale zobacz, jak trafiam, co?
No, ej, Kitek, naprawdę masz wyczucie. Jak ty to robisz? Podglądasz pewnie. Podglądał, wiedziałam. Jeju, jak to już pusto, ale dobra, 17 na nas czeka i już się strasznie niecierpliwi, żeby być otworzoną. Uhuhu, coraz mniej par nam zostało. A tutaj to jest foka? Tak! Nie, to jest mors! Mors, to są mors świny? Mors świnki, tak?
Tak, morświn.
Morświn! Z czapką czerwoną!
Nie no, mors, mors.
Po prostu morsik. I co będzie jakaś żona morsowa w drugim pudełku?
Morsi. Nie, będą małe.
Małe?
Tak, małe morsy będą moim zdaniem.
18, to już będą dwa ostatnie nasze pudełeczka, które lubię, czyli te takie pierniczkowe, które mi się najbardziej podobają. I zobaczmy, co takiego ona skrywa. Ja chcę tu małe morsiki. <laughs> Morsiki. Morświny. Czekaj, czekaj. Tak? Nie, tak? One nie są małe, one po prostu są...
Mniejsze.
O matko. Ona też morsuje. Ona też jest morsem, tylko ludzkim <laughs> morsem. Tak.
Ale nawiązanie.
O matko, Kitek.
Co?
Czy ona się topi?
Nie wiem, nie pytaj mnie.
Nie, chyba wolę nie wiedzieć, wolę żyć w szczęśliwej świadomości, że wszystko jest okej i że one wcale ich nie chcą zjeść. Po prostu. Co? Już 19? Dobra, zobaczmy. Której jest przeuroczy leniwiec?
Jak leniwiec Toca Boca.
Leniwiec. Leniwiec!
Toca Boca, ale słodko. No to jest taki kitek cały dzień.
To ja? Ja leniwiec. Jak ty możesz?
Tak, o, zobaczcie, jak kitek sobie słodko śpi.
Jestem kotem, nie leniwcem.
Kitek leniwiec. Zostawcie teraz komentarz kitek leniwiec, jeśli dotrwaliście do tego momentu.
No i 20!
Tak, zobaczmy, co takiego ma. Trzymaj, kitek. Czy to w takim razie będzie wielki kitek? Znaczy się wielki leniwiec? Proszę. Tak, tak? Tak, to jest wielki leniwiec kitek. Nazwiemy go kitek. A, kitek, weź, nie zjadaj mi głowy. O matko, on go zjadł. O, fu.
Wypluł. <laughs> Małe leniwce.
21. No dobra, szybko klikamy do tego numerka.
Ulala, po leniwcach co nas czeka? To jest taki świąteczny wzór.
Laska świąteczna.
Uwielbiam, ej serio, uwielbiam świąteczne wzory. Czyli w drugim pewnie będą takie małe laseczki. Pewnie tak, więc chodźmy szybko do niego.
22!
Tak, i znowu kłótnia między cukrowymi laseczkami a pierniczkami. Pamiętajcie, koniecznie mi napiszcie w komentarzu.
Team pierniczki.
Nie, cukrowe laseczki. Błagam, bądźcie laseczkami małymi. Tak, tak, one są takie małe laseczki. Jakie to jest urocze. No na święta idealne, całe święta będę chodziła w tych właśnie skarpetkach. Znaczy nie w tych, tylko ogólnie w tych, co otwieramy. Także się mega cieszę, idziemy dalej. O matko, przedostatni dzień, czyli jutro Wigilia, czyli tu jest mnóstwo przygotowań, ale przede wszystkim skarpetki już nas nie opuszczają, bo tutaj z reguły już siedzę w domku. I to ostatnie pudełeczko z moim ulubionym pierniczkiem.
I przedostatnie w ogóle.
Ojeju, faktycznie jutro święta, więc tu musi być coś takiego mega, żebyśmy na Wigilię właśnie te skarpetki założyli.
Domek, choinka, święta, choinka, nie.
Choinka!
Choinka?
I tak, bo już wtedy, patrz, niektórzy dzień przed Wigilią ubierają choinkę albo kupują choinkę.
W Wigilię się ubiera.
No ale kupują, oni dopiero ją kupują!
No tak, ale ubiera się w dzień Wigilię.
No! Czyli ja wiem, co będzie na kolejnym, na pewno będzie choinka. Jak myślicie? Napiszcie teraz w komentarzu, jak myślicie, co będzie w kolejnym.
Duża ubrana choinka.
I ostatnia nasza skarpetka. Skradek byłby zachwycony ostatnią skarpetką. 24. To jest już Wigilia, czyli tu musi być najlepsza skarpetka ze wszystkich. Ostatni nasz element tego pudełeczka, powiem wam, strasznie mi się podoba ten kalendarz, dlatego jestem mega szczęśliwa, że go dostałam. Bardzo dziękuję. A my w tym mamy tak wielką ubraną choinkę. Obydwoje mieliśmy rację. Patrz, to jest skarpeto choinka!
Ała!
To jest naprawdę skarpeto choinka, ale to wygląda rewelacyjnie. Dobra, wielkie podsumowanie naszego kalendarza. Jestem zachwycona. No i to tyle. Cały kalendarz prezentował się tak. Dajcie mi znać, która z skarpetek podobała wam się najbardziej i jak oceniacie ten kalendarz. Mam nadzieję, że nasz kalendarz wam się podobał. Koniecznie zostawcie dużo kciuków w górę, jeśli chcecie kolejny odcinek z kalendarzy adwentowych. A my, słodziaki, widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki, pa!